Od jakiegoś czasu atakujecie mnie pytaniami, kiedy odcinek z Ljaymc.pl. Postanowiłem po 6 miesiącach nagrać film z serwera i pooceniać wasze wspaniałe <clears throat> wyspy. Były takie, których się nie dało oglądać i takie, gdzie nie wiedziałem, co mam powiedzieć. Jak na przykład moja wyspa. <laughs> Usiądź wygodnie, zostaw suba i łapeczkę w górę, jeśli ci się materiał spodoba i miłego oglądania. No i w końcu mogę to powiedzieć. Cześć, mordeczki, jestem Smufek i witam was na serwerze Ljaymc.pl. Dzisiaj będziemy oceniać wyspy, tak jak mogliście usłyszeć to na początku. Dzisiaj będziemy oceniać wasze wyspy. Jesteśmy aktualnie w porze nocnej, ale spokojnie mogę widzieć w ciemności. Mam takie sztuczki, że widzę w ciemności. Jesteśmy na wyspie Gruszki 1 i tam chyba innych chłopaków jeszcze. Bądź dziewczyn, nie wiem, kto tam dokładnie jest. <laughs> Ale wyspa jest top 7. Top 7 to jest wyspa i teraz chciałbym ocenić tą wyspę tak szczerze, z ręką na serduszku. Tą wyspę. W sumie jak się przeniesiemy na warpa, no to wyspa prezentuje się tak, że tutaj jeśli wrzucisz tutaj podpis, będzie dodany do tablicy. <gasps> No to ja dodam podpis z moim live'em urodzinowym 6 lipca, widzowie, zapraszam was na wstawkę! Chciałbym ciebie zaprosić do mojego urodzinowego live'a, który odbędzie się już 6 lipca. Nie może ciebie zabraknąć, widzu. I mam nadzieję, widzu, że będziemy się widzieć już 6 lipca na moim live'iku urodzinowym, gdzie będziemy obchodzić moje urodziny, tak jak rok temu. <laughs> I pamiętajcie o jednym, live zaczyna się o godzinie 17:00. 17:00, 17. No 17 jak 17. <laughs> Dobra, podpis rzuciłem, rzućmy tam jeszcze jedną moją mordę. Oni już pewnie mają moje podpisy, ale jeszcze dajmy jeden, czemu nie? Gdzie jest hala z podpisami? Znajdźmy może halę z podpisami, bo może gdzieś tam są moje podpisy, bo ej, ładnie tu. Ej, szczerze, z zewnątrz wyspa jest przepiękna. No naprawdę, co ja mogę powiedzieć, że jest śliczna. Po co ja tu wchodzę, jak tu mogłem wlecieć, ale jestem osiołkiem. Dobra, czekajcie, tutaj wlazłem, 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 tutaj nic nie ma. Ja szukam tej hali z podpisami, czy ona tu jest? Karczma, locha, ale o, otwarte, super, jak ja to otworzyłem? <gasps> Ja stąd teraz nie wyjdę, o nie, dobra, czekajcie, gdzie ja muszę się teraz dostać? Tutaj mamy, aha, okej, ja stąd muszę wyjść jakoś, jak ja mam stąd wyjść? To jest jakaś pułapka, gdzie mnie uwięzili. Halo, grucha, co ja ci zrobiłem? Dobra, musiałem na warpa wrócić, bo tak inaczej bym nie wyszedł. Dobra, to mamy młyn. Młyn jest przekozacki, przepiękny, prze, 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 jest dosłownie przepro. To jak Przemek Pro. Czekajcie, co tu mamy? Tu mamy jakieś wyjście poza wyspę, okej, tu jest jakaś stajnia. <laughs> Tu mamy jakiś domeczek, tu jest jakaś... Ładnie to, ładne to. Gdzie jest hala z podpisami? Tam nic nie ma. Ja naprawdę tej wyspie dam 2 na 10, jeśli nie znajdę tej hali z podpisami. Czuję się oszukany w tym momencie. Tutaj, czekajcie, tu byli... O, tu są podpisy. I to jest hala z podpisami. Ej, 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 ej. Czy wy macie bicka ljay, ale nie macie od Smufka podpisu? I, o jest! Tak daleko! Tak daleko? Nie, ja się gniewam. Ja się naprawdę gniewam. Przepraszam najmocniej, ale jestem pogniewany. No, na samym końcu, no okej, no dobra. To wyspa oceniam w takim razie 3 na 10.
<laughs> Tylko dlatego, że podpis mój był w dolnym lewym rogu. A tak na serio wyspa jest przepiękna. Normalnie co ja mam tu więcej powiedzieć? Jestem pod wrażeniem, że im się chciało taką wyspę budować. No, przy mojej wyspie to wygląda jak kupa, ale <laughs> chodźmy do kolejnej. Tepłem się na wyspę jakiegoś Olo. Olo, mordo, super. Super. <laughs> Osoby zwykłe, osoby wyróżnione. Czy jestem tu wyróżniony? Nie, nie wiem, o co tu chodzi, ale VIPy jakieś. Nie wiem, o co chodzi, ale okej. Buja, ważne, że buja. Tu mamy jakieś też ksywki, jakieś tutaj rzeczy. Ja stąd nie wyjdę chyba. Co tu mamy? Tu mamy sklep. Olo tu jest! Dobra, skoro tu Olo jest, no to Olo jest pewnie dobrym zarobasem, bo tam jakiś sklep był. Co my... Ej, mordo, to jest wyspa? Co tu mamy? <laughs> Tu mamy kurnik, ej, fajny kurnik. Co, ej, co jak co? Kreatywny kurnik, nigdy takiego nie widziałem, naprawdę, ej, fajny jest, sam bym u siebie takiego chyba zrobił. Dobra, tu mamy piramidkę, tu mamy arenę do bicia się PvP. Czekajcie, zbroję ubiorę i się PvP pobijemy, dobra? Cyk, cyk, cyk i bijemy się. No nie ma nikogo, nie ma przeciwników, no co ja mam ci poradzić? No niestety nie ma, no nie ma, no wszyscy się mnie wystraszyli. Tu mamy koniki, okej, tu są schody do nieba, a na niebie są dwie świnie. No dobra, no dwie świnie, okej, no rozumiem, no rozumiem. To jest jakiś domek, nie interesuje, albo chodźmy, no chociaż no nie jest ładny. No wiem, że nie każdy potrafi budować, ale idzie ładniej zbudować chyba. Ten kwadrat, no jest spoko, chociaż bez okien, ja chcę tam do środka wejść, w środku też tak jest iść. Nie wejdę do środka, okej. O, czekajcie, jak mi coś zabierzecie lub zniszczycie, opuszczam wyspę. O nie! On chce opuścić wyspę! <laughs> Nie no, wyspę oceniam na taką trójeczkę, no średniawa, nie podoba mi się, no nie podoba mi się. Ale możecie też w komentarzach oceniać te wyspy. X, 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 X. Taki był serial, znaczy film kiedyś, ale tu jesteśmy u X Kacperka, Double X Kacperek, żeby nie było, tutaj mamy owcę jakąś. Czy chcemy wchodzić do owiec? Nie wiem, ale dobra, wejdźmy, zobaczmy, co tu, co my tu mamy. Aha, to nie wiem o co chodzi. Ja nie wiem, o co chodzi, ale tak jak mówiłem już, buja. <laughs> To mamy. Co to jest? To jest świnia? Jakaś ogolona. Ej, oni świnie ogolili. Ej, zombiaka słyszę gdzieś. Ej, i się boję. Tu mamy pieska, okej, tu jest piesek. Nie ma nic ciekawego, dobra, to wychodzimy stąd. Tu... Co to za zwierzęta są? Ej, to jest chyba królik, zdecydowanie to jest królik. Dobra, wyjdźmy stąd i coś tu mamy. Tu mamy faremki tyci. Dobra, ej, tu mamy jakąś chatkę fajną, bardzo ładną. Ej, nawet mi się podoba ta chatka, ja wam tak zaprezentuję ją, co nie? Ej, no nie powiecie, że nie jest fajna, jak jest fajna. Tu mamy mob spawner, tu coś jest. Ej, w ogóle z daleka to tak średnio wygląda, kolego. Ten dach to jest zbyt wysoki, ten dach jest wyższy trzykrotnie od domku, to tak być nie powinno. Tu mamy bardzo śliczną farmę bambusów i coś czuję, że to jest z poradnika zbudowane. No chyba, że tutaj autor wyspy ma totalny tutaj talent do budowania, a to ktoś po prostu inny budował. <laughs> Jest taka opcja. Tu mamy farm, aha, dobra. To jest z poradnika, to jest od autora wyspy. Tu mamy kolejny domek, to też urodą nie grzeszy, jak mam być szczery, ale to jest chyba magazyn. Dobra, ja wyspę oceniam na no średnio, no średnio, poniżej średniej to oceniam. Nie no, dobra, ocenimy to może też na trójeczkę, no.
Trójeczka, trójeczka, jaki to cena. Wyspa Nowa Kosiak! Ej, ona tu jest, ona tu stoi. Ej, to ja jej dam zaproszenie na mojego live'a urodzinowego i podpisik. Proszę bardzo, mogę wejść? Się cieszę, dziękuję, miło. Ej, nie zabrałem ci, mam nadzieję. Co my tu mamy? <gasps> Ej! Ej, jeszcze taki tego, tu tego jeszcze powieść, ten też jest fajny. Mówię ci. Co mamy tu? Mamy u niej jakieś podpisy, dobra, ale też jestem ja, moja morda i tyle. I tyle, dobra, moja morda i tyle, to są podpisy, się wrzuca. Ej, chwila, coś ona kombinuje, jestem na dole serca. Okej, ubrała moją główkę! Nie no dobra, chodźmy dalej oceniać wysypkę. Co my tu mamy? Tu mamy jakiegoś gościa, co ty, kim ty jesteś? Planki, planki, planki. Stary, proszę bardzo planki, trzymaj, przyda ci się. Zapraszam cię na mojego streama urodzinowego 6 lipca. Tu mamy Endermana, to mamy... Ej, jaki słodki creeper! On jest giga słodki, w środku coś jest. Coś tam jest, ej, chodźmy zobaczyć co tam, tam chyba będą spawnery creeperów? Nie, ej, nie wiem, czekajcie, tu do góry się idzie. Do góry się idzie? Ej, to jest czyjś domek, ja wlazłem komuś do domku. Dobra, uciekam stąd, bo jeszcze może mnie nakryje i pomyśli, że jestem złodziejem. Uciekajmy. Tu są blazy, zdecydowanie, bo strasznie głośno jest. Tu mamy farmę bambusów, meloników. Ej, ja taką farmę budowałem melonów na live'ie. Kumajcie to, ja dosłownie identiko budowałem i ona nie działała. <laughs> No ale wysepka, powiem wam, no co mam powiedzieć, no średniawa, no co ja mam tu więcej rzec? No szału nie ma, aż nie będę oceniał, bo to aż głupio ocenić, brzydko, źle, co nie? Nie wiem, czy płakać, czy się cieszyć, ale jestem na wyspie Kornelka i to jest to, co ja ujrzałem na początku, tylko to. I tu mamy tabliczkę dom i to jest chyba jego dom i jesteśmy w jego domu. <laughs> Ale nie, tu chyba ma powstać dopiero dom. Ej, dobra, to jest, budowla jest nieskończona, to jest chyba po prostu rozpoczęte. I to wygląda, jakby to miała być giga, wielka, potężna budowla. I kumacie podłogę mieć u siebie w domu z lawy? To to jest już coś kozackiego. Czy tu coś więcej znajdziemy na tej wyspie? Raczej nie. O, u góry coś jest, ej, dobra. Ktoś kupił rangę VIP. No okej, no okej, no okej, ja, okej. O, będą konkursy może na rangi, jakiś paysafe card na moim live urodzinowym, więc cię widzę jeszcze raz zapraszam na mojego live urodzinowego 6 lipca o godzinie 17:00. Tu mamy farmę melonów i... nie, bambusów, przepraszam. I coś ciekawszego więcej tu mamy na tej wyspie? Nie mamy, nie oceniam tej wyspy, bo jest jeszcze nieskończona. I tu jest budowa domku, prawdopodobnie będzie domek. Ej, jestem na jakiejś mocnej wyspie pogromcy papieru. Ja troszeczkę się boję tu być. I opatrzcie, ziomeczek, pogromca papieru. Mamy tutaj skrzynki od bambus siarki, okej. Witaj, witaj. Farma fantomów, dobra, ale coś mogę ocenić, coś czegoś, coś, o Jezu, nie, jak tam głośno. O, napisał na czacie siema. Ej, siema. Pokaż wyspę. Tepaj. Wyspa pogromca papieru u góry wygląda, prezentuje się. Ej, ja tu chyba byłem kiedyś, a nie wiem nawet. Dobra, mamy głowę Eliota, czemu tu nie ma głowy mojej głowy? Ja tutaj...
Ała. Ja tu pytam się, czemu nie ma mojej głowy. Dobra, mamy tutaj bambusiarki, tu mamy jakieś domki. Dobra, co tu więcej mamy? Coś więcej mamy tutaj? Halo, halo. Ej, panda, wyspa pand, ej, ej. Siema pandzi, siema panda. Ja kiedyś widza miałem takiego panda, taka ciekawostka, dobra, ale zero ciekawostek, czy coś tu więcej na tej wyspie znajdziemy oprócz grzyba i ljaya? Na pewno mojej głowki tu nie znajdziemy. Mamy jakąś wielką, nie wiem co to jest, ale filharmonię nazwijmy to tak. <laughs> Nie no, nic tu więcej nie ma, wyspa bardzo ładna. Nie bardzo ładna, wyspa jest ładna. Na tym zostańmy. Piąteczkę mogę tu dać. Mati Robot. Pytałeś, czy ocenię twoją wyspę. Co ja mam tu ocenić? Tu nic nie ma. Ej, dobra, czekajcie, coś tam na dole jest? Ej, dobra, coś tu na dole mamy. Mamy kaczki! Ej, kaczki uwięzione, ja nie chcę być uwięziony, wypuść mnie! Ja nie chcę być uwięziony. Mamy banery u kolegi. Ej, fajny smok, ej, dobra. Ej, dobra, dobra, dobra. Ej, całkiem, całkiem spoko, tutaj są te banery. Chociaż nie przepadam za banerami, ale na przykład ten jest fajny, ten jest fajny. Dakos! Też jest fajny. I ten smok jest giga mocny. Ej, czy ja coś tu więcej bo dostanę wizualnego do zobaczenia? O, może mi dać jakiś... Za darmo? To przyjmę, to jest uczciwa cena. Mati! Czy coś jeszcze tu mamy na wyspie? No nic nie mamy. No wyspa jest pusta. Dobra, jeśli przejdę tego parkura za pierwszym razem, daję tutaj 10 na 10, ale jeśli spadnę, to daję wyspie no taką ocenę, jaką zasługuję, czyli 2 na 10, 3, 2, 1, start, dobra, skaczemy. Ej, dobra, to nie było zamierzone, to jest niewykonalny. No widzisz, on sam nie potrafił skoczyć, nie jest tak, że ja udawałem. O, dobra, skoczyłem. Ej, dobra, skoczyłem. No nie, dobra, sorry stary, 2 na 10 wyspa. <laughs> Mam nadzieję, że wam się odcineczek podobał i że tęskniliście za ocenianiem bądź za serwerkiem na kanale. Co prawda są live ze serwera, ale odcinków nie ma. To prawda, to odcinków nie ma. I przypominam jeszcze raz, 6 lipca o godzinie 17:00 jest live urodzinowy, moje 22 urodziny, które będą potężnymi urodzinami, bo będzie, widz stary wie, bo to będzie to samo co rok temu. Narra!